Cześć, witajcie moi drodzy. Mamy urodziny FUT. Czekaliśmy na to wszyscy i w końcu one są. Ja czekałem też z nagrodami za FUT Champions oraz Division Rivals, więc moi drodzy, dzisiaj radujemy się. Dzisiaj otwieramy paczki, dużo paczek, no i mam nadzieję trafiamy niesamowite karty. Drużyna urodzinowa jest absurdalna. Takiej się jednak spodziewałem. Pozmieniane pozycje, niesamowite statystyki. No, generalnie chciałbym oczywiście trafić którąś z tych kart w paczce. Także moi drodzy, zostawcie łapkę w górę na szczęście dla mnie, a my rozpoczynamy ten dzisiejszy odcinek oczywiście od player picków z obecnej drużyny tygodnia. Zobaczmy, co tutaj uda mi się trafić. No raczej te karty, no wiecie, ta drużyna tygodnia nie jest aż tak dobra, żebym tutaj się jarał jakąkolwiek kartą. Natomiast wezmę tutaj na przykład tego lewego obrońcę, bo ta karta wygląda całkiem przyzwoicie. Może gdzieś tam coś będę kiedyś z nim próbował. Natomiast jeżeli chodzi o te kolejne wybory, to po prostu bierzemy overallowo jak najwyżej do przepalenia. Ale to jest przeszłość. To i tak nie miało znaczenia, bo dzisiaj znaczenie mają paczki, które już otwieramy. Paczek jest 9 i już teraz otwieramy pierwszą z nich. To nie są paczki za 7,5 tysiąca, te prawie wszystkie paczki są paczki za minimum 25 tysięcy, więc szansa dzisiaj jest, żeby trafić w końcu po raz ponownie coś dobrego. Natomiast zaczynamy Fraser. Paczka numer 2, duża złota paczka premium, tak się ona nazywa, czekamy na duże nazwisko w środku, ale tutaj nie ma nawet, przepraszam, walkoutu, ekranów nawet nie ma. No to paczka numer 3, jak widzicie pokazuję wam każdą, żebyście byli świadomi tego, co mi dokładnie leci. No i na razie to nie leci nic, absolutnie nic. O, ale mamy na przykład żeton draftu i to jest akurat w sumie spoko traf, bo jeżeli wygram draft za ten żeton, to będę miał kolejne paczki. I tam nawet można dobre paczki dostać za wygranie. No oczywiście trzeba wygrać ten draft, to nie jest jakiś wielki problem, więc uznajmy, że ta paczka jest całkiem ok, ale nie chciałbym, żeby ona była najlepsza w dzisiejszym odcinku, więc mam nadzieję, że ta kolejna, którą nazywają mega paczka, o, jest walkout, więc okej, niestety nie jest to, o, ale jest to Inform, Holandia, SO, De Vrij. To jest De Vrij, moi drodzy, wysoko oceniony Inform. Nie mogę narzekać, natomiast nie jarałem się, bo wiedziałem, jak wygląda drużyna tygodnia, że tutaj praktycznie nie ma żadnych dobrych nazwisk, a De Vrij to jest karta warta około 40 tysięcy, więc ja jestem zadowolony. A więc jak widzimy, da się i jej jeżeli chce, to potrafi dać nam coś dobrego w paczce. No teraz będą tylko ekrany, bez walkoutu, ale ekrany też uznaję za całkiem w porządku traf, bo to, no dobra, no może nie casting. A tak ogólnie to ekrany zawsze tam kilka tysięcy dają gwarancji, bo wysokie overale zawsze są coś warte. No w tym przypadku akurat srogo się pomyliłem, no bo z tych panów to nikt nie jest nic warty. Natomiast okej, mamy De Vrija w dalszym ciągu jako najlepszego zawodnika. Przed nami ostatnie 4 paczki. No i moi drodzy, czekamy. Czekamy na pobicie De Vrija. Czy uda nam się dzisiaj trafić coś dobrego?
Inaczej, coś lepszego niż De Vrij. Moim marzeniem by było po prostu trafienie karty urodzinowej, natomiast jak widzę, będzie o to bardzo ciężko. Trafiamy jednak kolejnego informa i to będzie SP, okej, no karta bez żadnej historii, ale jest to inform, więc to jest pewne przynajmniej 10 tysięcy, więc nie zamierzam narzekać na Benesza w takim też wypadku. Szkoda tylko, że prócz Benesza to kompletnie nic w tej paczce nie ma. Natomiast okej, sprzedajmy sobie to wszystko na szybkiej sprzedaży, dostańmy tam jakieś resztki monet, bo to 1680 monet w marcu, już prawie kwietniu, to jest nic. I przed nami, moi drodzy, dwie ostatnie paczki. Czekamy na kolejny walkout. No nie możemy tego odcinka zakończyć tylko z jednym walkoutem. A wszystko zmierza ku temu, że tak będzie. No i dochodzimy do ostatniej paczki, moi drodzy. Tych paczek było 9. Ja nie przedłużałem. Ja zbytnio nie przedłużałem, bo po prostu nie było sensu tutaj sztucznych emocji tworzyć. Sami widzieliśmy, co leciało. Nie leciało zbyt dobrze, mimo wszystko. No nie uznaję De Vrija w informie 86 za jakiś fenomenalny traf z takiej ilości, że tak powiem, paczek specjalnych. Więc jedyne, co mi pozostaje, to otworzyć tę ostatnią paczkę i podziękować każdemu, kto słyszy te moje słowa, które teraz wypowiadam. Czy zakończymy to wszystko walkoutem? Tak jest. Jej na sam koniec daje nam walkout. Niestety, no nie urodzinowy, ale to jest Brazylia, to jest bramkarz i to jest Ederson. Chciałem walkoutu, nie doprecyzowałem, moja wina, bo z Edersona też jakoś fenomenalnie się nie cieszę. Jest jeszcze w środku szansa na coś innego niż Ederson, tak czy nie? Pepe, okej. Okej, ile jest warty taki Ederson? Dobra, około 15 tysięcy, Pepe to też jest około 12 tysięcy, więc powiedzmy 30 tysięcy z tej paczki również tam jest. No okej, no tak gdzieś z tych wszystkich paczek, które otworzyłem, pewnie ponad 100 tysięcy, 120 tysięcy bym wyciągnął. Szału nie ma, dupy nie urywa, ale mogło być gorzej. Tak teraz patrzę w sklepie, co prawda pojawiły się paczki za 100 tysięcy. Ja mógłbym posprzedawać te rzeczy, żeby mieć te 100 tysięcy, ale nie ma sensu otwierać paczek za monety. Nie róbcie tego, nie otwierajcie paczek za monety, chyba że kończycie z grą i na sam koniec, no tak, ale jeżeli myślicie, że wydacie ze 100 tysięcy i wzmocnicie swój skład dobrą paczką, to jest błędne myślenie, nie róbcie tak. Także taki mały protip ode mnie na sam koniec, a ja już się z wami oczywiście w tym momencie żegnam. Dziękuję każdemu, tak jak mówię, kto mnie ogląda, kto dotarł do tego momentu, jeżeli słyszysz moje słowa, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, no i ja się z wami widzę w kolejnym materiale. Mówił Goldzor. Na razie.